Szczęść Boże. Witajcie kochani w kolejnym odcinku z cyklu Jedno słowo. Porównujemy przekłady ten z Biblii Tysiąclecia używany w liturgii, czyli piąte wydanie z Biblią Pierwszego Kościoła. A dzisiejszy fragment, który wybrałem, brzmi tak: Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. To zdanie z Biblii Tysiąclecia. A w Biblii Pierwszego Kościoła czytamy: Pewien faryzeusz prosił go aby zjadł u niego obiad i niby to jest to samo ale można kogoś zaprosić i ten ktoś albo odpowie pozytywnie albo negatywnie na to zaproszenie natomiast prosić kogoś by zjadł z tobą no to już jest bardzo bardzo osobiste zaprosić kogoś do stołu prosić być towarzyszu w posiłku to nie tylko rzucić zaproszenie na obiad, to po prostu to wyrażenie pragnienia, by stworzyć wspólnotę stołu. I Przypominam się, jak kiedyś w Betlejem, tym umęczonym Betlejem, Adnan, nasz przyjaciel muzułmanin, zaprosił mnie do tego, abym zjadł rybę z nim z jednego talerza w kulturze semickiej. To właśnie uznać kogoś za brata, zjeść z nim razem. Kiedy w tych dniach kontaktowałem się z Adnanem, mówi, że w Betlejem nie ma wody, nie ma jedzenia, miasto jest puste, a wojsko otoczyło miasto. Są przerażeni. I od tego momentu, kiedy on mnie zaprosił, bym zjadł z nim rybę z jednego talerza i e, i, I tym uczynił mnie swoim bratem. Nie sposób nie myśleć nam o chrześcijanach, e, muzułmanach, e, także tych wszystkich, którzy żyją w Izraelu, w Palestynie, którzy są umęczeni, udręczeni wojną, a którzy wojny nie chcą, bo chcieliby zjeść razem przy jednym stole. E, zaprosić kogoś, kogoś by z tobą zjadł, to uczynić go. Twoim bratem, Twoją siostrą, Twoim bratem. Panie, niech to Słowo leczy nas z wszelkich uprzedzeń, niech to Słowo pokonuje w nas uprzedzenia, i sprawy nasze serca były otwarte na zaproszenie do tego, by z drugim człowiekiem zjeść, czyli uczynić go siostrą i bratem. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen, zostańcie z Bogiem.